Wkładki higieniczne Panty Intima. Niewiele rzeczy może dać taki komfort.
Bella wyprzedza czas.
Kto kupuje w Biedronce?
Pół Polski kupuje w Biedronce. Dlatego Biedronka może oferować swoim klientom najświeższe produkty za najniższą cenę. Codziennie.
Kiwi pół kilograma tylko złoty 99. Kawa mielona Parana 500 gramów już za 3,49. Proszek do prania Dosia 9 kg jedynie 26,89.
Nie wierzę, Danusiu.
Biedronka zaprasza do ponad 600 sklepów.
Niskie ceny.
Nic bardziej nie boli rodziców niż śmierć dziecka.
Proszę mówić, co pani pamięta. Ujęto podejrzanego o zabójstwo w Palisades. On to zrobił.
Nie zaznają spokoju,
Oddalam oskarżenie.
dopóki morderca chodzi po ziemi. Sally Field, Kiefer Sutherland, Ed Harris w filmie Oko za oko. Jutro o 21:25 w TVN.
Nie brałam pod uwagę takiej opcji, takiego żaru i takiego gorąca, bo jest tam strasznie gorąco.
To będzie najdłuższy spacer Ani.
Masz przejść jakieś 6 metrów. Ściągaj buty.
Boso po rozżarzonych węglach. Dla kogo chce się tak poświęcić?
Strasznie gorąco.
Nowa edycja. Dla ciebie wszystko. W niedzielę o 20:30 w TVN.
Ja i mój holownik jesteśmy jak pogotowie. Wezwanie do wypadku, jedziemy. Taki piątek wieczór. Dzwoni kobieta do Link 4, wzywa pomoc od Mławy. Mój rejon. 30 minut i jestem. Samochód nieźle puknięty, fakt. Ale kobieta i dzieciak super. Zmarzli. Na szczęście.